Małopolanie mają dość oddychania smogiem. Wśród mieszkańców województwa zwiększa się świadomość potrzeby działań na rzecz ochrony powietrza. Potwierdza to raport opracowany przez Instytut Badań Rynkowych i Społecznych IBRiS na zlecenie Zarządu Województwa Małopolskiego.
Chcieliśmy wiedzieć, czy rozpoznawana jest uchwała antysmogowa w Małopolsce. Najważniejsze wyzwanie, przypomnę, że Małopolska była pierwszym województwem w skali kraju, który taką uchwałę podjął. Dzisiaj jest 13 województw w skali całej Polski i ważne było, biorąc pod uwagę tempo wdrażania zmian, przekazywane środki na wymianę kopciuchów, no ale przede wszystkim tą presję, abyśmy zdążyli wymienić pozostałe piece do 2023 roku, wzmocnić właśnie przede wszystkim tą opinią mieszkańców.
Jak się okazuje, prawie 90% Małopolan wie o istnieniu uchwały antysmogowej, 81% mieszkańców województwa dobrze ocenia przepisy antysmogowe, a prawie 70% respondentów opowiada się za bardzo szybką interwencją służb kontrolnych w przypadku spalania odpadów. Badani chcieliby, aby służby sprawdziły to w ciągu 2 godzin.
Problem zanieczyszczenia powietrza w ogóle jest problemem coraz ważniejszym w opinii społecznej. Jakby do świadomości ludzkiej powoli przenikają te tematy ekologiczne.
Ta świadomość na pewno następowała powoli, ale cieszymy się bardzo, że jest, bo dzięki temu możemy program ochrony powietrza wdrażać, mając takich sojuszników jak mieszkańców. Tutaj oczywiście padło sformułowanie, że w procesie powstawania programu ochrony powietrza było wiele konsultacji z lokalnymi samorządami czy też z organizacjami pożytku publicznego.
Co ważne, województwo małopolskie jako pierwsze w skali kraju wprowadziło przepisy dotyczące ochrony powietrza.
Przede wszystkim zmagamy się cały czas z wymaganiami uchwały antysmogowej. Chcemy, aby do 2023 roku wyeliminować kopciuchy, by nie funkcjonowały żadne piece bezklasowe. W tym celu dedykowane były środki z Regionalnego Programu Operacyjnego. Blisko 154 miliony złotych trafiło na ten cel do małopolskich gmin. Z drugiej strony przygotowujemy się już do następnego ważnego wyzwania, jakim jest program Czyste Powietrze.
Rok 2021 ma przynieść kolejne działania na rzecz ochrony powietrza. W styczniu ruszy projekt LIFE Eko Małopolska dla klimatu i energii. Ma on objąć m.in. przygotowanie scenariuszy działań klimatycznych dla Małopolski od 2030 do 2050 roku.